Cześć kochani, widziałam na fejsie, że jest całkiem niezły odzew a propos mojego poprzedniego filmiku z wężami, więc postanowiłam dzisiaj kontynuować to dzieło i z Kituskiem, bo Kitus jest moim gościem. Tutaj niestety się nam rozłożył, więc nie wiem, czy Wam pokażę to, co chcę pokazać, to, co chcę zrobić. Bo można całkiem niezłą atmosferę świąteczną wprowadzić w domu dzięki takim ozdobom. Ja z rudzielcem zrobiłam takiego oto zajączka wielkanocnego i dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak się takiego zajączka robi. Chciałabym w ogóle też zrobić kolegę tutaj tej naszej pani zajączkowej. Wczoraj była pani wężowa. Dzisiaj będzie pan zajączek robiony. Pan zajączek będzie brązowy. Bierzemy rolkę papieru. Ja już sobie powycinałam, wybaczcie mi, ale wydaje mi się, że Wy sami sobie całkiem nieźle dacie radę. Wycinamy taki prostokąt, żeby ta rolka papieru była całkowicie nim owinięta. Widzicie, żeby był tutaj taki oto pasek. Bierzemy zszywacz i dokładnie zszywamy ten papier tutaj. Można klejem, ale estetycznie będzie wyglądało, jeżeli to będzie jednak zrobione zszywkami. Kitus jednak się znudził, dobra, okej, fajnie. Dzięki Kitus, że mi ustąpiłeś miejsca. Wycięłam już też sobie główkę i przykleiłam do niej oczka. Główkę połóżcie na płaskiej powierzchni, do niej przyklejcie bądź namalujcie oczka, bo będzie Wam o wiele łatwiej zrobić to w takiej pozycji, niż już gdy będzie przyklejone do rolki. Ok, kolejną rzeczą były uszy. Oczywiście możecie to zrobić za pomocą linijek, cyrkli, czego tylko chcecie. No ja za pomocą cyrkla nie robiłam, bo mój cyrkiel <laughs> zagubił się, jak kończyłam szkołę. A było to 2 lata temu. Trochę czasu minęło. Dobra. Przykleiłam uszka. Czyli to nie były takie czary mary, już wcześniej sobie posmarowałam po prostu je klejem, żebyście nie myśleli, że o, przyłożyła, już są. Nie. Smarujemy klejem, przyklejamy. Nie ukrywam, że lepiej będzie przykleić to klejem typu Magic. No dobra, przykleiłam tutaj uszy. Kolejnym etapem będzie przyklejenie noska. <laughs> Noska i wąsów pana zająca. Najpierw przyklejamy wąsy.
Jak już przykleimy wąsy, to ładnie je formujemy, żeby miały kształt tych wąsów, żeby było widać, że jednak tutaj coś odstaje. I naklejamy na to nosek. I mamy gotową głowę pana zająca. Można zrobić również panu zajączkowi łapki. Również robimy albo kwadrat z papieru, albo prostokąt wycinamy. Zginamy na pół, wycinamy pół księżyca i rysujemy pazurki. I takie oto pazurki przyklejamy do dołu główki pana zająca. Aha, nie dokończyłam o tym, że najlepszy będzie tutaj klej typu Magic, który utrzyma tutaj tę kartkę z bloku technicznego, bo jednak klej w sztyfcie owszem jest fajny, super, ale to jednak nie jest to. Ja takiego nie mam, taki klej mam. Mam taki klej, ale w sumie nie wiem, zapomniałam, gdzie on jest, <laughs> dlatego mam klej w sztyfcie. Okej, no mamy tutaj. Teraz bierzemy płatek kosmetyczny i szarpiemy go na kawałki. Może być połówka tego płatka. Robimy z niego kulkę, formujemy kulkę, smarujemy klejem i przyklejamy panu zającowi. I taki oto zając. Kochani, jak widzieliście, kolejna fajna rzecz małym kosztem. Z pewnością te zajączki wypełnią nasze mieszkania świąteczną, wielkanocną atmosferą mimo panującej sytuacji.